Ty! Tam trochę głęboko.
Jak to śmierdzi, chłopie! A jedź ty!
<laughs> Macie coś.
Kurteczkę sobie tak fajnie wyprałem w pralce. Wjechałem w jakieś szambo.
<laughs> Co za op.
Czujesz? Tu nie ma szans. Co to za ślady są?
To są terenówki pewnie.
<laughs> A no tak, bo ty quada nie miałeś.
Ja to nie byłem.
Ej, tu chodź, młody! Chłopie, tu jest luks. Dobra. Tam chcesz? To czekaj. Tu to na luzie przejeżdżam, widzą. O. Przejedziesz tam?
Ty! Tam trochę głęboko. Tu tak samo.
Ja bym widział tu i na ukos to przejechać.
Na luzie. No chłopie. Tu normalnie wiedź.
Tu się mogę zakopać, bo tu zobacz. O kurde! <laughs> Panie, zaraz przelecę.
Dobra. No jak?
Jak to śmierdzi, chłopie! Najgorzej, wjechałem w jakieś szambo.
<laughs> Co za op.
Czujesz? Czy jeszcze?
<laughs>
Chłopie!
Nie.
Ja pierdziel, widzę kurteczkę sobie tak fajnie wyprałem w pralce.
No chłopie, ty pełna moneta.
Rękawiczki. Świetnie.
Jak to chcesz teraz wyciągnąć?
No kapie ze mnie, chłopie. A jedź ty.
<laughs> Macie coś.
<laughs> Ja to na spokojnie chciałem, ja nie umiem jeździć. Chłopie, pójdzie, czekaj.
Daj luz? A nie.
Wiedziesz to? Widzowie, młody musi poprawić. <laughs> Chłopie, z kamery kapie normalnie ze wszystkiego, ze mnie. Chyba trzeba by jeszcze troszkę cofnąć. Czy od razu dzi daj. Pokaż, jak się to robi. Gogle se załóż.
<laughs> Ale było blisko. Ja bym dalej go przesunął trochę. Właź. No wejdź. Jeszcze dalej go przesuniemy. Spróbuj kołem zakręcić do tyłu nogą. No. No. Dobra, hamulec. I teraz na raz, chłopie. Teraz będziesz miał trochę z górki.
W tą stronę?
Poczekaj, bo nie wiem, tu nie wjedziesz, widzisz? Jak tu jest wyrobione? Ja ci to tu udeptam. O, teraz powinno być luks. Jak mówisz? Chłopie! Chłopie! Czekaj! Dawaj, wciągniemy go. To jest chyba jedyna normalna opcja.
A może go kładem jeszcze trochę pociągnąć?
A jak quadem tu przyjedziesz tamtym?
Normalnie.
Nie, no to jest... <laughs> O nie! Czekaj, trzeba znowu zrobić tak. Chłopie, nawet żeśmy do celu nie dojechali.
Ale to wali.
Czyli jednak wali.
No.
Chłopie, tu ktoś szambo spuszczał, wiesz o tym?
Chyba ta.
<laughs>
Ja Nie no.
Zaraz go tu zostawiam.
<laughs> Dobra, mam inny pomysł. Idę na drugą stronę. Wyciągniemy go tamtym kładem.
Ale nie przejedziesz tamtym quadem.
Tu, do tyłu go.
W życiu.
Mówisz? To zaraz, czekaj tu.
Ale smród, ja <laughs> nie przeżyję. Tragedia, jak capi. Normalnie wjechaliśmy w jakieś szambo. Kurde, mój ulubiony kładzik.
<laughs> Mój też.
Dawaj.
Czekaj.
Odpal jedyna.
No.
Teraz to na luzie.
Ale ma moc ten mały kładzisz.
O cholera! Jakoś tu chyba bardziej się bagno zrobiło. Gazu! Uhoho. Ależ mocna ta maszyna. Nie wiem, czy coś widać, ale nie przetrę kamery, bo nie. O ja pierdzielę. Już mi nie zależy, więc można jeździć po takich.
Ja nie ja! Coś ty zrobił?
Quada myłem. Już mi nie zależy, chłopie, przed chwilą w szambie byłem.
Nie wiem, czy to będzie jakieś bagno, ale dużo tu było.
Nie no, widzicie, że ja muszę mieć przeprawówkę, widzowie, sami. No przecież inaczej się nie da. Ja to lubię właśnie po takich jeździć. Dajcie znać, czy pamiętacie właśnie filmy z Hondy Foreman 450, tej czerwonej, bo to ona to była na samym początku, więc może jacyś widzowie akurat są z tamtego czasu. No i siemanko, trzymajcie się.